Weekend dziewiątego dziesiątego listopada to wiele atrakcji dla najmłodszych i dla dorosłych. Zacznę może od tych dla najmłodszych. Bardzo się cieszymy, że nasze, nasz cykl Wszystkie ruchy dozwolone cieszy się takim zainteresowaniem. No i postanowiliśmy iść o krok dalej, dlatego zapraszamy serdecznie dziesiątego listopada o godzinie dwunastej na nowy cykl koncertów Muzyczna dla Najnajów. Będzie to, będą to koncerty, tym razem pierwszy właśnie dla dzieci od zera do szóstego roku życia i będą poznawać instrumenty przede wszystkim, a przedstawiać te instrumenty będą uczniowie Szkoły Muzycznej w Gnieźnie. Także zapraszamy serdecznie, będzie sporo zabawy, ale też będzie edukacyjnie. Natomiast o godzinie jedenastej tego samego dnia, jak zwykle warsztaty dla dzieci, tym razem od piątego roku życia, warsztaty podróżnicze, Afryka. Teatr za miastem, czyli Monika Belau i Artur Kamiński przeniosą dzieci wraz z opiekunami do Afryki. Będzie można troszkę o kulturze, o języku się dowiedzieć, o jedzeniu, ogólnie o smakach. Także warsztaty takie jak lubimy, sensoryczne i mocno poznawcze. Zapraszamy serdecznie na ten warsztat, obowiązują zapisy. Można się zapisać na naszym Facebooku, ale także pisząc maila zapisy małpa mok kropka gniezno kropka p l. Natomiast jeśli chodzi o ofertę właśnie w ten weekend dla dorosłych, to mocno rękodzielniczo. Czyli dziewiątego w sobotę mamy Zaplątane. Zaplątane, czyli propozycja dla wszystkich, którzy uwielbiają makramy, sznurki i, i w ogóle wszelkie, wszelkiego rodzaju świąteczne ozdoby, bo już, już ruszamy mocno ze świętami. Jest to propozycja darmowa, dziewiątego listopada o godzinie jedenastej, natomiast o godzinie jedenastej tego samego dnia kolejny warsztat z cyklu Do dzieła ceramika. Jest to warsztat płatny, pięćdziesiąt złotych kosztuje i na ten warsztat składa się właśnie spotkanie z instruktorem, gdzie uczestnicy tworzą swoje własne dzieła ceramiczne i później kolejny, kolejna odsłona to jest już szkliwienie po wypaleniu tych prac. Natomiast kolejne do dzieła, tym razem hafciarskie, dziesiątego w niedzielę o godzinie jedenastej. Iwona Piechocka-Jóźwiak tutaj wprowadzi w świat haftu uczestniczki, uczestników, każdy kto ma ochotę, także będzie świątecznie. Także zapraszamy serdecznie, również ta oferta to pięćdziesiąt złotych. Oczywiście zachęcamy do zapisów, no bo ta liczba miejsc jest naprawdę nieduża. Także zapraszam serdecznie na ten weekend, będzie się sporo działo.